Truckiem po U S A.
Witam serdecznie na kanale Truckiem po U S A. Nazywam się Grzegorz Gustaw. Przez prawie piętnaście lat oprowadzałem polonijne wycieczki po Stanach Zjednoczonych. Tam, gdzie nie udało mi się dotrzeć z wycieczką, e, dojechałem pracując jako kierowca trucka. Zapraszam do oglądania kanału, z którego dowiecie się wiele o historii, geografii Stanów Zjednoczonych, ciekawych miejscach, e, no i samej, o samej pracy truckera. E, dziękuję za oglądanie. Zapraszam, Grzegorz Gustaw.
Witam. Dzisiaj przejeżdżamy przez Filadelfię. Jadę trasą sześć siedem sześć na zachód. Na tym nagraniu widzimy piękny skyline Filadelfii z charakterystycznymi Liberty Towers, wieżami wolności wybudowanymi w latach osiemdziesiątych. To nagranie z kolei z tej samej trasy sześć siedem sześć, jadąc z powrotem w kierunku wschodnim. Piękny widok na centrum Filadelfii z najwyższym wieżowcem wybudowanym, skończonym w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Miasto Filadelfia położone jest w stanie Pensylwania. Nazwa Filadelfia pochodzi z greki i znaczy miasto braterskiej miłości, Philos Adelphos. Miasto Filadelfia leży pomiędzy dwiema rzekami, Delaware i Schuylkill, nad którą teraz przejeżdżamy mostem. W oddali widzimy słynny budynek pierwszego Muzeum Sztuki w Stanach Zjednoczonych, Philadelphia Museum of Art, ze słynnymi schodami, po których, jak pamiętacie, biegał Rocky, postać fikcyjna, która rozsławiła Filadelfię. Odtwórca Rockiego, Sylvester Stallone, e, mieszkał przez jakiś czas w Filadelfii, zanim zrobił światową karierę, e, a obecnie można oglądać rzeźbę Rockiego u podnóża schodów, po których w serii tych filmów jako bokser biegał. Mieszkając przez wiele lat w Filadelfii, odwiedziłem miejsca, gdzie kręcone były filmy Rocky. To jest dom Rockiego z pierwszej części. Niedaleko znajduje się też budynek, który grał rolę Mighty Mix Boxing Gym, czyli miejsca, gdzie Rocky trenował. Nie polecam odwiedzania tych miejsc, ponieważ dzielnica Kensington może być niebezpieczna, zwłaszcza po zmroku.
To, że filmy Rocky kręcone były w Filadelfii i Rocky z Filadelfii pochodzi, to chyba nie przypadek, bo miasto ma bardzo bogate tradycje bokserskie. Tu widzimy budynek Blue Horizon, Niebieskie Horyzonty, gdzie od lat dwudziestych odbywały się słynne walki bokserskie. Z Filadelfii pochodzi wielu znanych bokserów, między innymi słynny Joe Frazier, znany z pojedynków z Muhammedem Ali. Pomnik Joe Fraziera został odsłonięty i znajduje się w południowej części Filadelfii przy kompleksie stadionów sportowych. Troszkę za bardzo rozgadałem się o boksie i o Rockim. No, przyznam szczerze, jest to jedna z ulubionych moich serii filmowych. Chciałbym tu o, opowiedzieć, powiedzieć kilka słów o e, historii Filadelfii i o miejscach, które warto zobaczyć. Kiedy oprowadzałem wycieczki, często na początku takiej wycieczki zadawałem pytanie, z czym Państwu kojarzy się Filadelfia. Najczęstszą odpowiedzią było, że z serkiem Filadelfia. Aby tylko z serkiem Wam się nie kojarzyła, powiem kilka słów o historii tego miasta i o ważnych miejscach. Jak wspomniałem wcześniej, Filadelfia położona jest pomiędzy rzekami Delaware i Schuylkill i znajduje się w niej wiele ciekawych zabytków. Jest to jedno z najstarszych miast amerykańskich, założone w roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym drugim przez przywódcę kwakrów Williama Penna. Założyciel miasta uwieczniony został w ogromnej rzeźbie, którą widzicie tu po prawej na szczycie wieży ratusza City Hall. Ratusz wybudowany został w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Sama wieża ma aż sto sześćdziesiąt siedem metrów wysokości, a rzeźba, tu ciekawostka, jest największą nabudynkową rzeźbą na świecie. Jest odlana z brązu, ma jedenaście metrów wysokości i waży aż dwadzieścia pięć ton. William Penn wraz z kwakrami, którym przewodził, zapoczątkował napływ imigrantów, uchodźców religijnych z Europy. Przybywali tu licznie z Anglii, Niemiec i Szwecji. W roku tysiąc siedemset dwudziestym trzecim osiedlił się w Filadelfii Benjamin Franklin, który zaczął tu wydawać pierwszą amerykańską gazetę. W Filadelfii zapoczątkował on także pierwszą bibliotekę publiczną oraz pierwszą straż pożarną. W Filadelfii w roku tysiąc siedemset siedemdziesiątym piątym obradował Kongres Kontynentalny, a czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku po raz pierwszy odczytana została Deklaracja Niepodległości. Odczytanie deklaracji obwieścił, obwieściło bicie dzwonu, e, tak zwanego Liberty Bell, który do tej pory można oglądać w Filadelfii. W latach tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt do tysiąc osiemset Filadelfia była stolicą Stanów Zjednoczonych.
Odwiedzając Filadelfię, należałoby zobaczyć po pierwsze Stare Miasto z tak zwanym Independence Mall, gdzie znajduje się Liberty Hall oraz wspomniany Dzwon Wolności, a także National Constitution Center, bo tu muszę wspomnieć, że właśnie w Filadelfii stworzono pierwszą konstytucję w ogóle na świecie. Jak wiemy, drugą była Konstytucja trzeciego maja polska, która jednak nie przetrwała jak ta amerykańska długo. Amerykańska przetrwała do dnia dzisiejszego. Warto zwiedzić także Muzeum Sztuki w Filadelfii, bardzo ciekawa kolekcja, oraz Barnes Foundation, Fundację Barnesa, prywatne muzeum sztuki z ogromną kolekcją postimpresjonizmu i impresjonizmu. Jeśli chodzi o polskie akcenty, w Filadelfii znajduje się Muzeum Tadeusza Kościuszki oraz jego pomnik, a także pomnik Kazimierza Pulaskiego. Oczywiście znajduje się tu dużo więcej zabytków i na pewno nagram więcej odcinków o Filadelfii. Będą to odcinki z, z cyklu U S A od A do Z, no bo wiadomo, truckiem wszędzie się nie dojedzie, ale nawet podróżując truckiem, mając trochę wolnego, można go zostawić na truckstopie i Uberem udać się na zwiedzanie, co polecam i mam nadzieję, że podobał Wam się tego typu program i chcielibyście oglądać więcej takich materiałów. Jeśli tak, to kciuk w górę, subskrybujcie, nie spidujcie. Pozdrawiam, do usłyszenia, zobaczenia w kolejnych materiałach z cyklu Truckiem po U S A. Jeśli ktoś interesuje się sportem, treningiem, zapraszam na inny mój kanał poświęcony kulturystyce, Legendy Kulturystyki. Dziękuję jeszcze raz za uwagę.
Dziękuję za oglądanie. Zapraszam do subskrybowania kanału Truckiem po U S A. Grzegorz Gustaw.